Do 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 do.
Aby wrzucić pliki na papavero.pl, należy w pierwszej kolejności utworzyć własny album.
I wear a demeanor made of bright, pretty things.
Tworzymy nowy
What she wears, what she wears, what she wears.
i zmieniamy nazwę.
Birds singing on my shoulder, in harmony it seems. How they sing, how they sing, how they sing.
Należy zastosować zmiany.
Give me nights of solitude, red wine, just a glass or two.
System poinformuje, iż tworzy nowy album o wybranej nazwie.
With my little hand, they're gonna call me leaving. I pretend that it's no thing that's skipping my heart when I think of you thinking I'm a little crazy over you.
Kontynuujemy. W chwili obecnej możemy już wrzucić pliki do galerii. Przeglądamy pliki zawarte na naszym dysku i wybieramy interesujące nas zdjęcia.
There's something in the water, something in the water.
Kontynuujemy. System poinformował, iż prawidłowo przesłano pliki.
There's something in the water that makes me love you like. I got halos made of summer, ribbons made of spring.
Kontynuujemy.
What she wears, what she wears, what she wears.
Wybrane zdjęcie wrzucamy do odpowiedniego katalogu.
I got crowns of worlds of gold and to sing.
W chwili obecnej wybieramy katalog nowo utworzony o nazwie Michał.
Oh, I sing, oh, I sing, oh, I sing.
Wpisujemy tytuł pliku
Give me long days in the sun, preludes to the nights to come.
oraz jego opis
Previews of the mornings laying in all lazy. Give me something fun to do, like loving you.
i kontynuujemy dodawanie zdjęć.
Kiss me quick now, baby, I'm still crazy over you.
System poinformuje, iż pliki zostały prawidłowo umieszczone.
There's something in the water, something in the water.
Kontynuujemy. Pliki zostały już umieszczone na serwerze Papavero.
There's something in the water that makes me love you like I do.
Po akceptacji administratora będą one widoczne w poniższym panelu. Czekamy na Wasze zdjęcia.